Cześć! Jesteś na kanale Jak urządzić mieszkanie. Idealne miejsce dla wszystkich tych, którzy remontują, dekorują i urządzają swoje mieszkanie. Ja mam na imię Sara i dziś pokażę Ci, jak wprowadzić boho do Twojego wnętrza. Ale zanim do tego przejdę, to chcę powiedzieć trzy szybkie rzeczy tytułem wstępu. Pierwsze, jeżeli ktoś już zna styl boho, to bardzo często kojarzy go z takim instagramowym lookiem, spokojnym, monochromatycznym. Natomiast boho to bardziej coś takiego. Dwa, to co będę dzisiaj mówiła, może się bardzo kojarzyć z eklektyzmem. Natomiast eklektyzm to łączenie stylów i łączenie ich z zachowaniem zasad tych stylów. Może lekkim nagięciem, ale jednak zachowaniem. Natomiast boho nie ma żadnych zasad. Dlatego punkt trzeci, to co będzie dzisiaj w tym filmiku, to nie zasady boho, a wskazówki. Co kupić i czym kierować się, tworząc takie wnętrze? O tym będę mówiła w tym filmiku i stworzę takie wnętrze z tej nijakiej przestrzeni. Także zaczynajmy. Oczywiście nie musisz przeprowadzać generalnego remontu, aby Twoje wnętrze zupełnie zmieniło charakter. W tej serii pokażę, że każde wnętrze może nabrać określonego stylu. Ten pokój może wyglądać tak, tak lub tak. Jedno wnętrze w milionie odsłon. Boho ma różne oblicza. Od bardziej stonowanego, tak jak to widzisz tutaj, do intensywnego, gdzie przenika się mnóstwo kolorów, faktur, jak na przykład tutaj. Zacznijmy od kolorów. Boho korzysta z kolorów ziemi i nie jest jedynym stylem, który korzysta właśnie z tych kolorów jako kolorów bazowych. Na przykład skandynawski styl czy etno też korzystają właśnie z tych barw. Ale co jest wyjątkowego w boho i tych kolorach ziemi, to to, że boho korzysta z intensywnych odcieni tych barw. Boho nie boi się mocnych kolorów. Niektóre style korzystają z tych bardziej przydymionych wersji, delikatnych. Boho także, ale miesza je z tymi intensywnymi. I tak na przykład boho korzysta z fioletu, ognistej pomarańczy, elektrycznego błękitu, bieli, brązów, od tych właśnie lekko beżowych po bardzo głębokie.
Korzysta też oczywiście z zieleni, przeróżnych jej odcieni, ze srebra, no i jak najbardziej ze złota. Także jeżeli chodzi o kolor, to nie możemy się go tutaj obawiać. Warto jest go mieszać, łączyć, wykorzystywać wszystkie te kolory, które nam przypadną do gustu. Powiedziałam, żeby korzystać z tych kolorów, które przypadną nam do gustu. Dlaczego? Dlatego, że styl ten właśnie tym się kieruje, tym, co lubimy. Jest go stosunkowo łatwo osiągnąć we wnętrzu, ponieważ charakteryzuje go odrzucenie zasad. Nie ma jakiejś określonej struktury. Charakteryzuje go wolny duch artystyczny. Do tego stylu wybieraj rzeczy, które są Ci bliskie, są dla Ciebie osobiste, na przykład pamiątki po bliskich i takie, które kojarzą Ci się z relaksem. Chodzi o to, żeby nie myśleć o tym, co jest w tej chwili modne, tylko o powrocie do natury, o niekonwencjonalności, o tym, w czym Ty czujesz się dobrze. Wszystko, co mięciutkie, miłe w dotyku, miłe dla oka, nada się do tego stylu. My zaczniemy od dywanu. Dywan może być taki, jak ja wybrałam, czyli we wzór. Może też być jednolity. Najważniejsze, żeby Tobie się podobał, bo o to przecież chodzi w tym stylu. Oczywiście nie ma co się obawiać wzorów. Wzory w tym stylu są totalnie dozwolone. Może być taki wzór, może być dowolnie inny. Mogą być też dwa wzory, dwa dywany na sobie. Nie ma problemu. Ten dywan ma frędzle i one są bardzo często wybierane do tego stylu, dlatego że nadają takiej lekkości, frywolności. Jeżeli lubisz frędzle i masz do wyboru rzecz bez frędzli i z frędzlami, to wybierz tą z frędzlami. Urządzając, myśl o tym, co sprawi, że wnętrze będzie przytulne, ciepłe, relaksujące, a zarazem pełne form i struktur. Jeżeli uważasz, że jeden dywan to za mało, to połóż na nim drugi dywan, tak jak ja tutaj zrobiłam. Dlaczego wybrałam ten dywanik? Dlatego, że jest mięciutki, świetnie grzeje stopy wieczorem, idealny do wieczornego relaksu.
Warstwy są cechą charakterystyczną tego stylu. Dlatego bez obaw możesz nakładać jedne rzeczy na drugie. Wrażenie przytulności robią właśnie warstwy, ale także poduszki. Świetnie się sprawdzą poduszki futrzane, ale mogą być też pluszowe, mogą być bardziej naturalne, takie lniane, szydełkowane. Tutaj mamy takie splecione nitki, które bardzo fajnie, frywolnie wyglądają. Na rynku są też poduszki, które całe są szydełkowane i one też rewelacyjnie się sprawdzą w stylu boho. Jeżeli poduszki, to także zasłony. Zasłony najlepiej, żeby były lekkie, cieniutkie, przepuszczające światło. Ja tutaj wybrałam taką zasłonę, która jest poliestrowa. Ma takie pomponiki, które nadają lekkości, frywolności wnętrzu. Można też wybrać zasłonę bardziej taką lnianą, płócienną, bardziej naturalną. Ale ważne, żeby wpuszczała jak najwięcej światła do pomieszczenia. Jak widzisz, pojawiło nam się tutaj sporo wzorów i faktur. Jest to jak najbardziej dopuszczalne w tym stylu. Ale jakie wzory wybierać w dodatkach, na tkaninach, na poduszkach, dywanach? Świetnie sprawdzą się wszystkie barwione tkaniny. Na przykład ikat, który wygląda tak, lub suzani, które wygląda tak. Brzmi tajemniczo, ale jak wpiszesz w Google tę nazwę, to wyskoczy Ci mnóstwo inspiracji. Boho lubi skomplikowane wzory, skomplikowane faktury. Lubi mnogość, mnogość wzorów, mnogość kształtów, mnogość kolorów, także warto z tego skorzystać. A co jeżeli chodzi o meble? Meble mogą być jakby zbierane przez lata. Mogą to być różne siedziska, pufy położone na podłodze. Ja wybrałam takie poduchy, pufy kolorowe, idealne jak wpadną goście, jako dodatkowe siedziska. Jeżeli nie posiadasz mebli zbieranych przez lata, tylko stawiasz na nowe meble, to warto zwrócić uwagę na takie materiały jak ratan, wiklina czy drewno. Oczywiście możesz mieszać ze sobą nowe meble i stare meble, na przykład meble po dziadkach, czy z jakiegoś pchlego targu.
Meble nowe z meblami z lat 60. będą świetnie do siebie pasować. Pamiętaj, tutaj chodzi o to, co Tobie się podoba, w czym Ty się dobrze czujesz, w czym Ty się relaksujesz. Ja wybrałam takie stoliki. One są takie nawet nowoczesne. Posiadają tutaj taką plecionkę z naturalnego materiału. On się nawet tak trochę ugina, trzeba mieć jakąś tacę, żeby coś na tym położyć. Te stoliki są praktyczne. Ja osobiście uwielbiam rzeczy praktyczne. Jeden się chowa pod drugi, co jest bardzo fajne. Nie zabierają wtedy dużo miejsca. Na to można postawić napoje czy takie rzeczy, na drugim dekoracje, także dla mnie super. Ale do stylu tego pasowałby też złoty stolik, srebrny stolik, nowoczesny stolik i zupełnie starodawny, drewniany. Taki nawet z rzeźbieniami i różnymi innymi dodatkami, także śmiało, nie obawiaj się, jak coś Ci się podoba, to wstaw to do pokoju. Styl boho totalnie to akceptuję. Boho to powrót do natury. Boho nie jest jedynym stylem, który nawiązuje do natury. Odróżnia go od innych stylów mnogość elementów. Inne style nawiązujące do natury są często bardziej spokojne, wyciszone. Natomiast boho to niby naturalne kolory, niby naturalne materiały, a jednak duża doza szaleństwa. Jeżeli natura, to oczywiście kwiaty i rośliny. Tutaj zawiesiłam kwiat w takiej wiszącej donicy. Jest ona super, taka pleciona, nawiązuje do makram. Tutaj natomiast postawiłam kwiaty w stojakach. Rewelacyjne są te stojaki. Stojak wygląda tak. To jest osobno, to można złożyć, także bardzo mi się to podoba. Jeżeli nie jest potrzebne we wnętrzu, to można po prostu odłożyć. Kolor nawiązuje do natury, jest taki naprawdę super, jest ten zielony. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale jest ekstra. No i dodatkowo motyw roślinny jest także na tym stojaku. Także rewelacja. Kwiaty w stylu boho sprawdzą się wszędzie. Na podłodze, na stojakach, wiszące, na parapecie. A jeżeli chodzi o to, jakie kwiaty, no to oczywiście odpowiedź w boho jest tylko jedna, takie jakie lubisz. Sprawdzą się paprocie, sukulenty, świeże cięte kwiaty. Teraz porozmawiajmy o dekoracjach. Jakie dekoracje? Tak jak mówiłam na początku, wszystkie rzeczy, które są Ci bliskie, na przykład pamiątki, tak jak ten leżący tam aparat.
Mogą też być akcesoria z podróży, stare butelki, figurki, misy, puzderka, porcelana, mapy. Wszystkie rzeczy powinny coś dla Ciebie znaczyć. Tak jak wspomniałam, fajnie jak w Twoich dekoracjach jest coś związane z podróżami. Ja tutaj mam na przykład taki super globus, ale mogą też być to bardziej takie prywatne zdjęcia, jakieś personalne rzeczy, rzeczy zakupione gdzieś na jakimś targowisku, na wyjeździe. Wszystkie takie rzeczy bardzo się sprawdzą. Wspomniałam o figurkach i rzeźbach. Mam tutaj takie dwie. To są tak naprawdę podpórki do książek. Jest to taki piesek z koroną. Bardzo królewskie wydanie pieska. I takie rzeczy, które kojarzą nam się z pałacami, też świetnie się sprawdzą w stylu boho. Na przykład takie ramy do obrazów a la królewskie, właśnie takie motywy korony, rzeczy złote, srebrne. Bardzo fajnie pasują do takiego wnętrza. Co jeszcze sprawdzi się w tym boho wnętrzu? Sprawdzą się lampiony, rzeźby, świece, które pomogą stworzyć niesamowity nastrój, a także wszelkiego rodzaju dekoracje ścienne, takie jak makramy, gobeliny czy obrazy. W moim wnętrzu pojawiła się świeca na rzeźbionym świeczniku, puzderka, filiżanka z podstawką z motywem roślinnym, obraz. Obraz jest akurat z kolekcji rodzinnej, jest pamiątką. Mamy lustro w takiej oprawie niczym makrama i piórka kolorowe, wesołe, lekkie. Ściany możesz też wypełnić zdjęciami rodzinnymi. Fajnie jakby to były zdjęcia w różnych oprawach, w takich oprawach różnej wielkości, jakoś fajnie ułożone na ścianie. Nie każdy jednak lubi taką mnogość dekoracji, trochę taki chaos. Dla niektórych może to być nadmiar. No więc co w takiej sytuacji? Do wyboru dekoracji można podejść dwojako. Sposób pierwszy to sugerować się jakąś historią i tylko rzeczy związane z tą historią, na przykład z historią rodzinną albo z historią jakiejś podróży, tylko te drobiazgi, tylko te elementy wystawiać do swojego wnętrza.
Może też być podejście drugie i tutaj należałoby się sugerować kolorem. I jeżeli nie lubimy aż tak kolorowego wnętrza, to możemy wybrać jeden z kolorów bazowych, na przykład operować beżami, bielami, brązami i wtedy wybierać dekoracje, które mają różne faktury, na przykład są plecione, są futrzane, ale utrzymują jeden kolor. Tak samo inne dekoracje, pudełka, czy świece, czy świeczniki, wszystkie mogą być w takiej wąskiej palecie kolorystycznej. Ten chaos, który tu panuje i który jest charakterystyczny dla tego stylu, zostanie wtedy trochę opanowany. Boho to styl, który chętnie się łączy z innymi stylami, na przykład ze stylem modernistycznym, tworząc modern boho, albo ze stylem skandynawskim, tworząc Scandi boho. Scandi boho będzie tematem kolejnego filmiku. Jeżeli chcesz dostawać info o kolejnych filmikach, kliknij subskrybuj. Jeżeli chcesz poczytać więcej o tym stylu lub innych stylach, to zapraszam Cię na mojego bloga. Na tym kawałku przestrzeni będę tworzyła każdy styl, który przyjdzie do głowy mi lub Tobie, także zachęcam Cię do sugestii w komentarzach. Dziękuję Ci, że jesteś i zapraszam Cię do oglądania kolejnego filmiku.